Stowarzyszenie Twórców Sztuki rusza z nowym sezonem artystycznym. Aktualnie trwa casting na instrumentalistów. Pomysł na utworzenie w Stowarzyszeniu Twórców Sztuki zespołu muzycznego i zasilenie szeregów o instrumentalistów pojawił się już na początku zawiązania stowarzyszenia. Nasilił się w momencie, gdy na obchody trzeciomajowe przygotowaliśmy koncert Muzyczna Konstytucja, mówi prezes stowarzyszenia Iwona Pająk.
Tam mieliśmy trzy instrumenty, e, muzykę na żywo i trzy instrumenty. I to sprawiło, że e, utwierdziło nas w przekonaniu, że ta muzyka na żywo jest jednak em, bardzo, bardzo, bardzo fajna e, i żeby iść w tą stronę.
Rozumiem, że zespół będzie wam kiedyś akompaniował.
Tak, tak, dokładnie. Chcemy tworzyć e, aranżacje em, kawałków, które już istnieją, e, ale co mogę zdradzić? Myślę, że to mogę zdradzić, bo, bo praca już jest w re. E, Chcemy, e, jesteśmy w trakcie tworzenia swojego autorskiego singla, więc e, nawet pod takim kątem, żeby wrzucać jakieś swoje akordy do tego singla, e, no to też zapraszamy.
Stowarzyszenie czeka na osoby chętne do pracy i wspólnego tworzenia ciekawych projektów, grające na dowolnym instrumencie. Mile widziane będą zarówno klawisze, perkusja, gitara klasyczna lub elektroniczna, skrzypce, saksofon, jak i mandolina czy ukulele.
Żeby do nas trafić, wystarczy e, napisać do nas na Facebooku albo zadzwonić e, pod numer telefonu siedem trzy trzy dziewięć zero dziewięć trzy cztery jeden. E, To jest numer telefonu do mnie, więc e, gdyby ktoś chciał wziąć udział w takim em, projekcie, chociaż to nie do końca, pro-, projekt to jest takie złe słowo, bo e, szukamy osób, em, które stałe, sta-, na stałe zasilą e, grono naszego zespołu tak naprawdę, więc oczywiście jeśli ktoś nie jest pewny, e, czy dobrze by się czuł, e, w takim, w takiej roli i, i w takim stowarzyszeniu, no to wiadomo, zawsze jest droga otwarta, czy nawet żeby zrezygnować. Em, ale właśnie odezwać się, jeśli ktoś gra na jakimś instrumencie, już gra na jakimś instrumencie, bo tutaj chciałabym podkreślić, że, e, nie jesteśmy szkołą muzyczną, e, więc nie nauczymy, jak grać, ale mamy już w swoim zespole, e, paru instrumentalistów i nawet oni mogą podpowiedzieć, jak coś zagrać. E, więc poszukujemy osób, które już na jakimś instrumencie, e, grają. Instrument jest totalnie dowolny, e, więc takich osób właśnie szukamy.
Mhm. Czyli y, rozumiem, że ze słowem casting wiąże się również to, że każdy kandydat y, w jakiś sposób będzie musiał pokazać swoje umiejętności y, muzyczne.
Tak, dokładnie. Casting to jest takie duże słowo, e, w naszym przypadku. E, Chodzi o to, żeby się spotkać, żeby, ten, żeby ta osoba, która przyjdzie na, na ten już wspomniany wcześniej casting, mogła się zaprezentować, e, żebyśmy mogli porozmawiać, e, o tym, czego Ten ktoś od nas oczekuje, czego my oczekujemy i w którymś momencie się spotkać. E, Co jest ważne, nie ma ograniczeń wiekowych, więc tak naprawdę osoby w każdym wieku mogą się zaprezentować. E, Jedynym wyjątkiem jest to e, i warunkiem, żeby ktoś po prostu grał na czymś.
Stowarzyszenie Twórców Sztuki ma swoją siedzibę, w której odbywają się wszystkie spotkania i próby jego członków. Więcej informacji dotyczących zarówno castingu, jak i działalności stowarzyszenia znaleźć można na Facebooku pod nazwą Stowarzyszenie Twórców Sztuki.